Juniorzy, ale także na arenach międzynarodowych, bo przypomnijmy, półfinał osiągnął Mistrzostw Świata Juniorów Krzysztof Stojanowski i przy stanie 10-2 trzeci wyścig dnia Mardanshin, Huszcza, Czechowicz i Smoter. Bardzo dobry start znów pary zielonogórskiej Andrzej Huszcza, Sebastian Smoter. Smoter szeroko, środkiem toru Andrzej Huszcza i tutaj chyba nie zauważył kapitan drużyny zielonogórskiej, że za nim jedzie Sebastian Smoter, przyblokowany przez Andrzeja Huszczę. Sebastian Smoter, wykorzystał to Rinat Mardanshin, on wychodzi na drugą pozycję. Smoter musiał walczyć jeszcze o to, aby utrzymać się na trzeciej pozycji po tym zblokowaniu go przez partnera z zespołu. Nie pierwszy raz zdarza się, że Andrzej Huszcza nie jeździ zespołowo, nie patrzy na partnerów, kto jest za nim. Gdyby mógł wypuścić do przodu Sebastiana Smotera, kto wie, czy tego wyścigu zielonogórzanie nie wygraliby 5-1, no ale nie chciejmy za wiele. Andrzej Huszcza na czele, za nim Rinat Mardanshin, trzeci Sebastian Smoter, który radzi sobie z Adamem Czechowiczem, choć chyba też niepotrzebnie Sebastian Smoter zamiast gonić za Rinatem Mardanshinem oglądał się, oglądał się cały czas, gdzie jest Adam Czechowicz. Ten próbował się do niego zbliżyć, ale bezskutecznie. 3 punkty Andrzej Huszcza, 2 Rinat Mardanshin, 1 dla Sebastiana Smotera, bez punktu Adam Czechowicz. Trzeci wyścig meczu TZ Noban Opole.